Kolejny wykresik, do którego pytanie brzmi: w oparciu o przedstawiony diagram udźwigu oraz rysunek określ maksymalną masę ładunku, jaką można bezpiecznie podnieść, pobierając ładunek od strony B. Jeżeli bierzemy, wjeżdżamy wózkiem od strony B, widłami, to żeby określić środek ciężkości, korzystamy z wymiaru A. Dzielimy ten wymiar na pół, mianowicie mamy sześćset i to jest nasz środek ciężkości. Szukamy naszego środka ciężkości na wykresiku. Tu mamy środki ciężkości, tu mamy udźwig. Czyli przy środku ciężkości sześćset możemy podnieść trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć kilogramów. Czyli to jest prawidłowa odpowiedź w zadaniu dwa trzy trzy. Odpowiedź C, trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć kilogramów. I kolejne zadanko. W oparciu o przedstawiony diagram udźwigu oraz rysunek określ maksymalną masę ładunku, jaką można bezpiecznie podnieść, pobierając ładunek od strony A. Jeżeli widłami wjeżdżamy od strony A, to żeby określić środek ciężkości, skorzystamy z wymiaru od strony B. Mianowicie podzielimy go na pół, osiemset na pół to jest czterysta, czyli nasz środek ciężkości będzie tutaj. No i mamy nasz wykresik, gdzie na dole mamy środek ciężkości, a na górze znowu mm, udźwig. Dla środka ciężkości czterysta, czyli do pięciuset, korzystamy z tego pola, do pięciuset, trzysta, czterysta, pięćset mamy tutaj w tym polu. I mamy udźwig trzy i pół tysiąca kilogramów, czyli to jest odpowiedź C, trzy i pół tony, trzy tysiące pięćset kilogramów.